Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Panny w czytaniu miesięcznym na listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czytanie rozpoczniemy od karty wyroczni, później przejdziemy do rozkładu już z tarota, zaczniemy od miłości dla singli, później miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Do każdej z tych części znajdziecie czasówkę. Czasówka ta będzie umieszczona w opisie filmu, wystarczy, że po prostu go rozwiniecie i klikniecie w odpowiedni fragment, w odpowiedni stempelek czasowy i YouTube Was przeniesie do odpowiedniej, do tego momentu, który w sumie najbardziej chcecie obejrzeć. Co więcej, pamiętajcie, że w opisie filmu macie linki do czytań z serii Wybierz Kartę, do czytania półrocznego, więc możecie sobie je obejrzeć. No i najważniejsza informacja, miejcie na uwadze to, że czytania, które są dodawane czy to na YouTube'a, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne, więc mogą z Wami czasami nie rezonować. Warto sprawdzić swój ascendent, znak księżycowy, Wenus, żeby mieć takie szersze pojęcie na, na temat tego, co się, co się dzieje i możecie po prostu sobie posprawdzać te umiejscowienia, bo czasami u jednego, u jednego tarocisty będzie rezonował z Wami ascendent, a u in-, innego będzie rezonowało słońce. Zerknijcie, sprawdźcie, wie-, lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć. Mm, dobra, nie przedłużamy, zaczynamy, zaczynamy od rozkładu, tak jak mówiłam, z kart wyroczni. No i zobaczmy, cóż ciekawego mam dla Was, moi drodzy, jeżeli chodzi o właśnie tu nasze karty wyroczni. I na samym początku pojawia nam się szóstka wiosny i tutaj mamy przesłanie. Jakież mamy przesłanie? E, cudowne wieści mm, są na Waszej drodze. Jakaś dobra wiadomość, e, dobry news po prostu zostanie Wam tutaj sprzedany. Dowiecie się czegoś bardzo, bardzo przyjemnego. E, dodatkowo pamiętajcie, żeby podejmować mądre, rozsądne decyzje, wybory, bo myślę, że tutaj będą się, e, takie sytuacje, gdzie będziecie musieli się decydować, pojawiały. Mm. No i jak podejmiecie dobrą decyzję, to dostaniecie też za to jakąś nagrodę, powiedzmy. No i pojawia nam się oczywiście tutaj bardzo dużo sukcesu, właśnie taka wibracja bardzo potężna tego, że no, udaje Wam się wiele rzeczy, będzie udawało się Wam wiele rzeczy właśnie w listopadzie. E, no, zapisujcie sobie to, mm, bądźcie za to wdzięcznymi, pamiętajcie o tym, że, e, jak jesteśmy wdzięczni i dziękujemy Wszechświatowi za te dobro, które, które do nas, na nas zsyła, to później no, zostajemy też wynagradzani. To wszystko działa w taki sposób. Mm, dobra, teraz przejdziemy sobie do Rozkładu na miłość dla singli. Sprawdźmy, cóż ciekawego mamy dla osób, które jeszcze w relacjach nie są, ale może gdzieś tam się coś zaczyna tlić, zaczyna się coś dziać. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to karta Słońca. Bardzo ładnie to wygląda, ja sobie troszkę przesunę. E, dobrze, Słońce. Bardzo pozytywna karta, y, karta e, utożsamiana z lwem, ale generalnie chodzi w Słońcu o to, że patrzycie na życie przez różowe okulary. Wszystko jest dobrze, wszystko się układa, macie sukces, nie musicie się nie wiadomo jak skupiać na miłości. Następnie pojawia nam się kapłanka, jest to bardzo też intuicyjna karta. A na samym końcu dwójka kielichów. I powiem Wam tak, ja tutaj widzę coś w stylu, że róbcie swoje, zajmujcie się sobą, skupiajcie się na tym, co, no, co po prostu lubicie. Nie wzywajcie, przy, przywołujcie miłości na siłę. Ta miłość do Was przyjdzie, ta miłość do Was idzie. I Wy myślę, że w jakiś sposób to też czujecie pod tym kątem, że nie musicie nie wiadomo jak błagać wszechświat o miłość. On Wam po prostu ją zsyła albo ześle w odpowiednim momencie. I zobaczcie, że na samym końcu pojawia się dwójka kielichów. Ja tutaj naprawdę widzę i czuję takie ogromne przeczucie, które będziecie mieli, że ta miłość jest blisko Was. I może mm, będą pojawiały się jakieś znaki, może prosiliście o jakieś znaki właśnie wszechświat, e, które pokazywałyby, że ta miłość jest blisko Was, że już tutaj do Was zmierza. I, I te znaki będą Wam pokazywane, te znaki będą Wam dostarczane. Jak jeszcze nie prosiliście o znaki, to poproście, bo bardzo możliwe, że, że właśnie wszechświat Wam ześle jakieś znaki i będziecie po prostu mieli taki wewnętrzny spokój, że no ktoś tam idzie w Waszym kierunku i jak będzie gotowy, jak Wy będziecie gotowi, to Wasze ścieżki się po prostu będą, zaczną się przeplatać. Więc tutaj ja naprawdę czuję tutaj właśnie dużo radości z życia, dużo takiej mm, no, szczęśliwej energii, a ta szczęśliwa energia, taka pozytywna energia też jest właśnie energią o wysokich wibracjach, czyli gdzieś nam dobija do do właśnie do miłości. Więc jak jesteśmy szczęśliwi, to też no, przyciągamy i szczęśliwych ludzi i przyciągamy też ten obód e, szczęścia do naszego życia. W tym wypadku właśnie miłość romantyczną. Bardzo ładnie to wygląda. No życzę Wam tego, moi drodzy, żeby właśnie jakaś ciekawa osóbka, ciekawa persona pojawiła się na Waszej drodze. E, tak to widzę, zabieram te karty, moje drogie panny. I przejdziemy dalej, przejdziemy teraz do rozkładu na miłość, ale to już dla osób w związkach. Zobaczmy, co u moich panien, które już są w relacjach. Sprawdźmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o panny, które już są w, mm, w związkach. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was, moi drodzy, dla panien, które już są w związkach. I pojawia nam się tutaj karta Księżyca, czyli to energia ryb może być. Oczywiście możecie mieć do czynienia z rybami, może jesteście w związku z osobą spod znaku ryb, no ale pojawia nam się księżyc.
Następnie pojawia nam się dziesiątka, czyli koło fortuny. Mhm. Okej. I? I rydwan. Okej, to bardzo, bardzo ciekawa energia. W ogóle same karty z Wielkiej Arkany, więc tutaj naprawdę tak potężnie. E, powiem Wam tak, wydaje mi się, że Wy mogliście mieć wrażenie, że nie wiem, że Wasz partner, partnerka coś przed Wami, nie wiem, ukrywa, coś tutaj kombinuje, mm, jakaś, jakiś taka, jakaś wibracja właśnie tajemnicy, nie do końca takiej przejrzystej sytuacji. I Wy myślę, że mogliście mieć właśnie przeczucia, może, no myślę, że jak najbardziej gdzieś te przeczucia pokrywały się z realną sytuacją, z racji tego, że może, e, może Wasza osoba się po prostu jakoś dziwnie albo dziwniej zachowywała. No i byliście tacy sceptyczni, ale to wszystko się wyjaśnia i zobaczcie, że druga karta, która nam się tutaj pojawia, jest to koło fortuny, więc tutaj pojawia nam się jakaś zmiana, tu pojawia nam się jakieś naprawdę bardzo szczęśliwe wydarzenie. E, może jakiś wyjazd wspólny, tak mi się to koło kojarzy z, z London Eye'em, ale no ja os-, w najbliższym czasie wyjeżdżam, więc może <laughs> dlatego, ale właśnie tutaj to, ten, to, to oko, tak? No ale w sumie gdzieś tam w Polsce też mamy, mm, mamy takie, e, takie atrakcje, ale no w różnych miejscach na świecie też są te takie, mm, diabelskie młyny, nie diabelskie młyny, chyba tak to się mówi. Mm. Więc może właśnie jakaś, jakiś wyjazd gdzieś, e, no szczególnie, że za tym idzie rydwan, więc możliwe, że coś fajnego zaplanujecie, albo wasza osoba, mm, może będzie chciała was gdzieś zabrać na jakiś wyjazd. Mm, więc bardzo fajnie to wygląda. Myślę, że dużo tutaj takich, e, takiej energii tego, że jak już był, nie wiem, przez jakiś czas, nie wiem, może przestój w waszej, w waszej relacji, że tak wszystko było spokojne. Tak teraz po prostu tak nagle rusza, rusza z kopyta i, e, i wy się w tym wszystkim bardzo dobrze czujecie, bo to też nie jest tak, że wy musicie wszystko planować, wszystko ogarniać, tylko właśnie tutaj ta druga osoba się was, ba-, o was bardzo, bardzo troszczy. Więc mm, no czujecie się trochę jak taka, nie wiem, księżniczka czy tam książę, bo macie osobę, która po prostu o was bardzo, bardzo będzie dbała w tym najbliższym czasie na pewno. Także no, wygląda to naprawdę świetnie. Życzę Wam tego, żebyście może gdzieś właśnie razem na romantyczny weekend pojechali, a jak nie, to po prostu romantyzowali sobie, e, taką codzienność. Tak to widzę, moi drodzy. O, przepraszam Was, miałam problem techniczny, ale teraz przejdziemy już do, e, rozkładu na pracę, karierę i finanse. Zobaczmy, cóż ciekawego mamy dla Was, moje drogie panny, jeżeli chodzi właśnie o pracę, karierę, finanse w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Sprawdźmy, cóż ciekawego mamy tutaj dla Was na ten najbliższy miesiąc. Zobaczmy, jakie mamy karty. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to karta umiarkowania. Tutaj jest energia strzelca. Mhm.
Ok, następnie mamy śmierć i jest to karta e, utożsamiana ze skorpionem, więc z tymi znakami możecie mieć do czynienia. W ogóle bardzo dużo wielkich arkan i czwórka kielichów. Ok, mm, e, powiem Wam tak, jest tutaj umiar, więc myślę, że tutaj, e, no moim zdaniem możemy to odebrać dość literalnie, to, to jest... Zwracajcie uwagę na swoje, na swoje finanse, nie wydawajcie pieniędzy na głupoty, starajcie się podchodzić właśnie do, do wszystkiego bardzo, bardzo racjonalnie. Z umiarem dwa razy się zastanawiajcie, czy coś akurat w tym momencie jest Wam potrzebne, czy możecie sobie ten, nie wiem, wydatek odłożyć, przełożyć, albo po prostu sobie pooszczędzać na niego i no, nie traktować go jako taki dość duży wydatek na, na daną chwilę. Ta śmierć mnie ciekawi z racji tego, że mm, idzie za nią czwórka kielichów i te karty mam wrażenie, że ze sobą bardzo, bardzo korespondują. To jest trochę tak, jakbyście oczekiwali czegoś więcej, a dostajecie coś wciąż, tylko to nie jest wystarczające dla Was. Może to jest jakaś premia, może to jest jakiś, nie wiem, bonus, może to jest jakiś mm, dodatek i myśleliście, że o, dostaniecie zupełnie więcej, albo na przykład propozycja pracy, gdzie myśleliście, że dostaniecie o wiele większe pieniądze, a dostajecie wciąż dobre pieniądze, ale no gdzieś tam, wiecie, mentalnie byliście nastawieni na, no, na jakieś większe kokosy, a tutaj wychodzi, no okej, okay, tak jak pokazało nam umiarkowanie, właśnie zrównoważenie, bez, bez żadnych szaleństw, ale no wiecie, jak, jak już się nastawimy, że nie wiem, zarobimy tyle i tyle, a zarabiamy tam trochę mniej albo troszkę więcej niż, yy, znaczy troszkę mniej niż yy, zakładaliśmy na samym początku, no to nic dziwnego, że jest taki niesmak i, i potem zastanawiamy się, no czy dobrze robię, że nie wiem, że tu pracuję, że to zmieniam, że, że taki, taką, a nie inną, <clears throat> taki, a nie inny krok po prostu mm, podjęłam, podjęłam i e, no i kwestionujemy te swoje decyzje, tak, zastanawiamy się nad tym. E, no nie wiem, czy na ten moment będziecie nie wiadomo co robili, mm, bo wydaje mi się, że ta śmierć też jest taką kartą, która no na ten moment to raczej nam symbolizuje to, że jest Wam przykro, źle z tym wszystkim, ale już macie z tyłu głowy plan, że chcecie coś zmienić. To jeszcze nie jest ten moment, w którym coś nie wiadomo jakiego zmieniacie, ale, ale już się do tego momentu myślę, że naprawdę wielkie, wielkimi krokami zbliżacie. No tego Wam życzę, moje drogie panny. Mam nadzieję, że, że tak Wam wyjdzie po prostu i się oddalicie od tej pracy, która może nie do końca Was docenia i po prostu znajdziecie coś, coś bardziej atrakcyjnego. Tak, zdecydowanie pod tym kątem ta karta naszej wyroczni tutaj mocno rezonuje, bo to, te są, to są te nasze mądre decyzje. Zastanawiamy się, czy tutaj jeszcze możemy się gdzieś rozwinąć, czy możemy wyżej podskoczyć, czy no już to jest czas, w którym należy podjąć decyzję o wprowadzeniu jakiejś zmiany. No na razie to jest, myślę, że taki moment przestoju. Tak. Tak to widzę, moi drodzy, zabieram karty na pracę, karierę i finanse. I przejdziemy do ostatniej części czytania, czyli do czytania na ducha i emocje, więc zobaczymy, cóż mamy ciekawego, jakie mamy karty właśnie na ducha i emocje na Na ten listopad nasz kochany, tak? Zobaczmy, cóż ciekawego mamy na listopad, jeżeli chodzi o ducha i emocje. Sprawdźmy, jakie mamy przesłania, jakie mamy karty dla Was, moi drodzy. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to siódemka, siódemka pentakli. Mhm. Dobra, sprawdźmy, cóż mamy dalej. Następnie pojawia nam się siódemka yy, różdżek. Mhm. I na samym końcu ósemka kielichów. Wiecie co, ja tutaj czuję trochę taką wibrację, że Wy bardzo chcecie podejść cierpliwie do jakiejś, do jakiejś sytuacji, do jakiejś osoby, do, do jakiegoś wydarzenia i naprawdę no, wychodzicie na i wchodzicie na te wyżyny cierpliwości, a cały czas macie wrażenie, jakby ktoś Was, nie wiem, atakował, jakby ktoś cały czas Wam, nie wiem, opowiadał, wciskał swoje, o może tak. I nie możecie tego przetłumaczyć, bo mimo tego, że gdzieś myślę, że w przeszłości staraliście wytłumaczyć tej drugiej osobie, że nie wiem, to Wam nie odpowiada, że macie inną opinię, macie inne zdanie, to teraz po prostu siedzicie cicho, bo ileż można tłumaczyć jedną rzecz i Wy wewnętrznie jesteście właśnie zmęcze- zmęczeni, myślę, że sfrustrowani tym. A ta osoba cały czas gdzieś ten temat porusza i ja nie rozumiem dlaczego, bo czasami są takie tematy, mm, które ludzie poruszają, bo, bo nie wiem, bo lubią naszą reakcję, bo chcą zobaczyć, jak zareagujemy. Nie wiem, mam wrażenie, że to jest takie coś bardzo, bardzo triggerujące, poruszające Was. I zobaczcie, że na samym końcu pojawia nam się ósemka kielichów. Wy stawiacie granice, wy po prostu się odwracacie plecami. Jeżeli, nie wiem, ten temat, który już był wałkowany dziesięć tysięcy razy, jest po raz kolejny wałkowany, wy po prostu odwracacie się napięcie i odchodzicie, bo już ile można. I myślę, że to są takie granice waszej cierpliwości, bo mm, tak czy siak to, to, że wy odwracacie się napięcie i odchodzicie, to jest mądre posunięcie i to jest ta właśnie ta mądra decyzja, mądry wybór, bo mm, gdybyście zostali w tym momencie i y, próbowali się z tą osobą kłócić albo jeszcze, jeszcze dłużej tego wszystkiego wysłuchiwali, to byście pewnie coś powiedzieli o kilka słów za dużo. A tak, to, że Wy się odwracacie, to myślę, że Was trochę uchrania przed właśnie taką mm, burzliwą reakcją, gwałtowną reakcją. I e, myślę, że w pewien sposób dajecie tej osobie takie, powiedzmy, traktowanie ciszą, co jest w tym wypadku, no, myślę, że całkiem mądrym rozwiązaniem. E, żeby was, waszych nerwów nie szargać, ale też żeby no, ta osoba nie, nie straciła zbyt wiele w waszych oczach. Tak to widzę, moi drodzy. Dzięki bardzo. Dajcie znać, czy czytanie rezonuje, bo tutaj dużo ciekawych kwestii. Mam wrażenie, że każda z tych części była inna. Dawajcie znać, czy rezonuje i oczywiście widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.